Panie wójcie, to może zacznijmy od początku. Co to za inwestor i jaka to inwestycja dzisiaj tak wszystkich trapowała?
Inwestor jest prywatny, nazywa się Leszek Mentel, pochodzi chyba z Białegostoku. No jest tutaj, jak widać, jak słyszeliśmy, jest chyba powiązany coś tam z jakimś tam wysypiskiem. U nas chce otworzyć trzy zakłady pracy. Jeden to jest między innymi spalarnia medyczna, drugi zakład jest wytwórnia jakby nawozów sztucznych na podstawie wapna, a trzecia inwestycja stacja diagnostyczna dla pojazdów.
Bo widzimy, że są jednak protesty mieszkańców. Czy opłaca się tak ryzykować? Bo pan popiera tą inwestycję, rozumiem.
Nie mogę się wypowiedzieć, czy popieram, czy nie popieram, bo jeszcze jestem w trakcie wydawania decyzji, dlatego nie mogę zabierać żadnej strony. Muszę tą wydać decyzję zgodnie z literą prawa. Obiecywał. No, głównym takim czynnikiem no, jest, jeżeli ten piec się rozpali, to jest bardzo wysoka temperatura, bo jest 1100 stopni. No i te ciepło trzeba gdzieś oddać, tak? Bo jak byliśmy na przykład w odwiedzinach w Białymstoku na Żurawiej w spalarni medycznej, to właśnie dyrektor szpitala główny problem ma taki, że w lecie nie może tego zbytnio uruchamiać, bo nie ma po prostu gdzie tego ciepła oddać, a strasznie duże koszty ponosi wychładzając ten piec. Wiadomo, że 1100 stopni to metal popłynie, tak? I to jest taki chyba przykład takiego racjonalnego podejścia do sprawy, że zamiast wydawać pieniądze i chłodzić, lepiej komuś to ciepło za przysłowiową złotówkę oddać, ktoś, żeby skorzystał, tak?
A jak prywatnie pan podchodzi w ogóle do tej spalarni?
Prywatnie <laughs> nie mogę się wypowiedzieć.
Może pan, bo będą nowe miejsca pracy. Czy to też pana przekonuje, że w Nowym Dworze powstanie będzie nowy pracodawca, który przyjmie ludzi do pracy?
No naturalnie tutaj każdy inwestor jest oczekiwany. Przykładem jest to na przykład, że pozyskaliśmy bardzo dużo środków unijnych, bo ponad inwestycji mamy teraz na przyszły rok na 17 milionów, z czego ponad 13 milionów jest środki pozyskane. Potrzebny nam jest wkład własny, to jest jedna rzecz. Z tytułu działalności rolniczej mamy gdzieś w granicach rocznie od wszystkich rolników 600 tysięcy. Z takiej działalności, jak pani skarbnik wyliczała, będzie to w granicach 200 tysięcy, czyli już gmina by troszeczkę mogła zainwestować na przyszłość, tak? Czyli ludzie potrzebują dróg, chodników i tego typu rzeczy, a drugim takim czynnikiem jest miejsca pracy, tak? Strasznie dużo ludzi z Nowego Dworu po prostu ucieka, bo nie ma tu miejsc pracy i muszą po prostu jechać za chlebem.
A jak skomentuje pan dzisiejsze argumenty, które padały z sali mieszkańców, że grozi wysypisko, że powtórzy się sytuacja z gminy Sokółka o Karczy? Jak pan to skomentuje?
No właśnie nie wiem, dlaczego cały czas ludzie tutaj mi tłumaczą, że to będzie wysypisko, składowisko, że karcze, że to będą pożary. To jest decyzja wydania na całkiem inną inwestycję, czyli na spalarnię, tak? To jest w układzie zamkniętym, hale. Odpady medyczne trzeba trzymać w chłodniach po prostu, tak? Muszą przyjeżdżać w chłodniach. Popiół musi być odtransportowany w specjalnych zamkniętych pojemnikach, czyli tutaj praktycznie nic nie zostaje, wszystko będzie z powrotem odwiezione.
Było jeszcze podnoszone, że to jest ochrona środowiska, teren Górnej Biebrzy. Nie uważa pan, że to jednak będzie zagrażało do środowisku?
Jeżeli by coś było ze środowiskiem nie tak, to w pierwszej kolejności Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Białymstoku na pewno by to wykryła i by jakiś protest by był tam złożony, tak? Czyli bym nie dostał tej opinii pozytywnej. Widocznie wszystko jest w porządku, tym bardziej, że mieliśmy tu inwestycję jak budowanie zbiornika w Bobrze Wielkiej, gdzie Park Biebrzański jako pierwszy zaczął protesty składać, mimo to, że to jest zbiornik małej retencji, czyli woda, tak? A w tej chwili Park Biebrzański nic nie składa, czyli nic nie ma wspólnego to chyba z Biebrzą.
Jak skomentuje pan postawę samorządowców, bo jednak wygląda na to, że został pan sam na placu boju. Widzieliśmy, że dzisiaj sprzeciwiał się starosta, był również poseł, który też niekoniecznie się wypowiedział pozytywnie na temat tej inwestycji.
Trudny temat dla wszystkich samorządowców, podejrzewam. No, starosta na pewno piłeczkę odbija, bo jeżeli wszystko wyjdzie teraz zgodnie z prawem, no to przed same wybory będzie musiał on podejmować decyzję, czy wydać pozwolenie, czy nie wydać pozwolenia.
Nie boi się pan, że ta cała sytuacja odbije się na październikowych wyborach?
Nie wiem. Czas pokaże.
Dzisiaj, jak usłyszeliśmy od mieszkańców, że są trochę zawiedzeni pana postawą, że nie jest pan za nimi, że sprzeciwia się pan, znaczy nie, pozytywnie nie reaguje pan na ich protesty. Jak pan to skomentuje?
Skomentuję, bo oczekują ode mnie, żebym się wypowiedział, czy jestem za spalarnią, czy nie jestem. Ja w tej chwili, jeżeli prowadzę postępowanie administracyjne, nie mogę. Nie mogę się określać za jakąś stroną, tak? Mam jakby to powiedzieć dokumenty przed sobą i muszę wydać to zgodnie z prawem. Dlatego nie mogę się dokładnie określić, czy jestem za spalarnią, czy jestem przeciw spalarni.